Cześć, witajcie. Dziś witam Was z wnętrza naszej kuchni. Tutaj, jak widać, moja małżonka bawi się z kurczakiem. Natomiast ja będę bawił się z pomidorami. Wczoraj byliśmy na zakupach, a może przedwczoraj. Te pomidorki to jest pomidor gruntowy i taki generalnie je będę wsadzał do ziemi. To znaczy część z nich zostanie zjedzona, a nasionka zostaną wsadzone do ziemi. Generalnie są kupione w markecie, no bo można kupić oczywiście w paczkach, no ale ja tak uważam, że wolę jednak widzieć, co będę sadzić i jak to może w przyszłości wyglądać, nie? No ale to takie moje osobiste odczucie. W zeszłym roku wyszło, że te pomidorki, to znaczy te nasiona z pomidorów ze sklepu wsadzone do ziemi bardzo ładnie wyrosły, no i efekty mnie zadowoliły. No i w tym roku ponowię jak gdyby próbę, tylko że tym razem to zdokumentuję. Sezon na obsesję ogrodniczą uważam za otwarty. Dzisiaj byliśmy w sklepie i zakupiłem ziemię uniwersalną. Generalnie w bardzo atrakcyjnej cenie. Taki woreczek jakieś 2,90 euro, gdzie normalnie taki woreczek 40 litrów potrafi kosztować po 5-6 euro. Z jakimiś groszami oczywiście. Tak już wygląda taczka pełna ziemi. No i kroimy. Są nasiona. Tu również. O, generalnie można siać na dwa sposoby. Można wybrać nasionka łyżeczką, ale też zrobiłem taki test, że pokroiłem po prostu na plasterki, wsadziłem do ziemi w plasterkach i też wyrosły. Także generalnie moim zdaniem każdy ze sposobów jest skuteczny. Doniczki już przygotowane, także teraz tylko napakuję ziemi do środka i będzie można działać z nasionami. Ziemia już zaaplikowana, teraz tylko wsadzać nasiona pomidorów. Aj, do złej przegródki.
Normalnie kompozycja artystyczna. No i zrobione. Myślę, że na efekty przyjdzie nam poczekać kilka dni i zobaczymy, co z tego wyniknie. No i to by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.